Witajcie w kolejnym odcinku z gry Crusader Kings 2. Kiperius, zapraszam Was do oglądania. Tak, zapraszam, to już kolejny odcinek i bez przedłużania ruszamy. Jak pewnie pamiętacie, ostatnio udało mi się zdobyć kilka tytułów, m.in. króla Mauretanii, czyli jestem teraz królem Mauretanii, królem Andaluzji i królem Galicji. Ja to tak Galicji zrobiłem, bo chciałem móc stworzyć cesarstwo, imperium bardziej. A dlaczegoż nie tworzę innych? No bo boję się, że ci się zaczną buntować, jak zacznę tworzyć te. Bo stwierdzą, że mamy do tego prawo. Dlatego wolę na razie nie tworzyć i poczekać sobie. Dalej czekamy, że tak powiem, na bunty w Holy Roman Empire. Na razie nie chcę to nastąpić. No cóż, zdarza się. Zdarza się, zdarza. Ci tutaj mają jakieś problemy chyba. Z Mali. <laughs> Są za mali na Mali. <laughs> O Boże, ale sucho się zrobiło, nie powiecie. Ci należą do Mauretanii, czyli może nawet jakbym go poprosił, a nie, on ma za bardzo mnie nienawidzi za bardzo mnie. Dobra, no dobra. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o budowanie miast. To miasto powstało. Od razu przekażemy je temu to oto panu. Name, nie name. Malaga, tak, to o to chodzi, dobrze. W tym czasie może byśmy mu zabrali jeszcze coś, Anti-Atlas, no przecież nie, zdenerwuję się na złe. Szkoda. Dalej możemy... Okej, damy to. You put forward the name. Dobrze. Ten mnie troszeczkę nie lubi. I shoot fatwa. Denerwuje mnie po prostu. And offer. Muszę dokładnie sprawdzić, co to znaczy ta fatwa, ale no... To jest chyba... Fadlit?
To jest chyba coś związanego z ich zbyt dużą dekadencją. Tak bym ja przynajmniej powiedział, dlatego mogę im odebrać tereny, ale to zaraz zobaczymy. Dobra, najpierw może co ja chciałem zrobić? Aha, wybudować kolejne miasto. Tutaj nie wybuduję, bo tu potrzebne jest aż 900 złota. Okej. Ale poczekamy na to 900, bo się przyda oczywiście, jak zawsze, jak mówię, przyda się każdy teren. Dobrze. Ten to jest nasz sojusznik, więc jakbyśmy go zaatakowali, to byłoby troszeczkę słabo, no ale mamy dużo, dużo pewnie powodów na niego, bo on pozajmował bardzo dużą część ziemi Mauretanii, dlatego to nic, to nie jest trudne do zrozumienia. No ale dobra, spokojnie. Zobaczymy zaraz, gdzie jest nasz kapłan. Nasz kapłan, a stał tutaj, to niech idzie tutaj. Okej. Dobrze. Spoko. Jakie tu jest... Czemu nie możemy create? A 5. Aha, bo mamy jedno za mało. Świetnie, mam 50%. Ale jemu nie zabierzemy, szkoda. Szkoda, szkoda. No dobra, na razie jest dobrze. Jest spokojnie na pewno. Tak, to jest na pewno spokojnie. Bardzo spokojnie bym rzekł. Chociaż, no, nie patrząc z niektórych stron, to jest lepiej, że jest spokojnie. Dobra, sprawdzimy, cóż tu sobie podlepszymy. Na pewno sobie podlepszymy cavalry. No, shipbuilding zawsze się przyda. Tak. O, co to się dzieje? Zawsze się przydadzą. Town infrastructure. Co nam da wyższe podatki. Chociaż nie wiem, o ile wyższe. No, troszeczkę wyższe, rzeczywiście. Cóż to nam daje? Castle Opinion. To jest Town Opinion, to jest Church Opinion. Majesty. Więcej piety. A to nam daje więcej... Potrzebujemy demesne większe. Ale Short Reign Years to się przyda na pewno, dlatego damy to. I tak rozłożyliśmy technologiczne punkty. Short Reign Years, co to są? Mianowicie, pewnie na pewno wiecie, ale niektórzy mogą nie wiedzieć. To jest tutaj, jak mamy Long Reign, to jest drugie od góry, czy po tej linii przerywanej. I dzięki temu to się będzie więc szybciej zwiększało, czyli o wiele szybciej nas ludzie, że tak powiem, polubią. I tylko o to chodzi. Andaluzja świetnie się rozwija, Andaluzjanie większościowo pozajmowali już ziemię i są w większości już. Dobra, i teraz Grenada. I tutaj cóż mamy? Dwa zamki, mamy dwa... No to temple, budujemy kolejny kościół. Tak. Ten tutaj jakoś tak dziwnie dużo posiada. Ja bym pozabierał, bo to bym z tobą sobie wziął.
No, to bym sobie bardzo chętnie wziął. Jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o... Tu jest Aftasi, czyli tutaj mam mało tego, mało mam, ale zabrałbym właśnie temu. Oho, jakiś mój syn zyskał Brave'a. Bo sam też jestem Emiratem Marrakeszu, więc chciałbym wszystko mieć, co z Marrakeszem związane. No, moja... O tyle gorzej tu jest... Nie, no chociaż nie tyle gorzej, to akurat jest... To jest jakiś z mojego. Co nie ma? To są moje Leon. Dobra, masz, idziesz za tego jakiegoś. Nie wiem, w dupie mieszka. Przepraszam, ale mieszka. Dobra. Jak wygląda sytuacja z wojskami? Wojskami. Jesteśmy drudzy. Po Bizancjum. Holy Roman nawet z nami przegrywa. Holy Roman nawet z nami przegrywa. To jest dobra informacja. Bo zawsze lepiej mieć większe wojska od tego wielkiego molocha. Francja z nami przegrywa. To teraz nawet Tartaria, ale Tartaria chyba jest znowu coś tam mają problemy, tak jak zawsze. Mają problemy z samymi sobą, to nic dziwnego, bo oni to często mają te problemy. Ale znowu mają problemy jakieś, więc wygrywamy, jesteśmy drudzy. Bizancjum jednak ciągle nas przegania. Prawdopodobnie też przegania nas w tym. Tak, i Holy też nas przegania, ale to dlatego właśnie mają większe armie, chociaż tereny nie mają tak dużo większe. W sensie samym, o tak, o to nie mają, ale... No cóż tu powiedzieć, trzeba pamiętać, że ja tu na przykład mam tylko dwa miastka, czy jedno nawet, no tak jak tutaj mam tylko jedno, a oni też nie mają, chociaż tutaj na tych prowincjach też na pewno nie jest wiele, no. Ale na przykład to chyba jest, o, pff, całość. Ja takiego nie mam. Nigdzie takiego nie mam. Najwięcej to jest właśnie 6, nie 5, to ja 6 nie umiem liczyć, właśnie pokazuję, nie jestem z matematyki dobry. No, najwięcej to jest 5. Któż to taki? Może go imprison? Okej, dziękuję. Kolejny z mojej rodziny. Bo niestety ten mi ciągle zwiększa tą dekadencję. I nie wiem, co mu tutaj dać, żeby mi przestał zwiększać dekadencję. Co mu tutaj dać? Damy mu to. No ale niech się cieszyć zacznie, bo mnie już to denerwuje. Cieszy się chociaż trochę? 0,4, dobra, no dobra, lepsze 0,4 niż 0,011, prawda? Więc też się cieszymy, że choć w Polsce w ogóle nie wiem, co się dzieje. Tutaj się wszystko dzieje naraz. W ogóle Cieszyn jest z Bizancjum. Świetnie. Nie no. Bizancjum w środku Polski. Okej. Okej, jakiś w ogóle nie wiadomo co ten co jest. On Pilgrim.
Okej. Pilgrimage. Na pielgrzymce. Ja na pielgrzymki już byłem. Na pielgrzymce, więc iść nie muszę teraz. Dobra. No i cóż, nic nie zrobimy, za dużo nie zrobimy. Mamy tu medium, więcej nie chcemy, bo to nam będą się buntowali potem. Czy tych możemy chyba atakować, ale po co iść w dół? No po co iść w dół? Timbuktu. Wow, Timbuktu! Po co iść w dół? Mój syn zmarł. Moim następcą jest mój grandson. Grandson, jak to brzmi. Ale tak, mój grandson. No to dobrze. Zawsze... A to nawet... Nie powiem, a na co on zmarł? Poor health. Okej. On jest następcą? To zawsze, przynajmniej nie rośnie mi dekadencja. Cóż on znowu chce? Nie, znowu to. Nie, nie, nie. Nie, nie i jeszcze raz. Nie. Okej, któż to jest? To jest jeden z moich synów już. Ja będę go uczył czemu. Czemu by nie? Offer vassalization. Zgodził się, dobra, to nie będziemy specjalnie się kłócić. Dobrze, że się zgodził i przyjął moją propozycję wasalizacji. On należy do księstwa Marrakeszu. Z tego co widzę, ale no ja mam księstwo Marrakeszu i ja chcę. Ja chcę być księciem Marrakeszu. Prawda? Nie oddam tego. Nie. Powiedziałem, że jestem Marrakeszu i Sewilli. I niech się dzieje, bo wola nieba, zrobię wszystko, żeby być tak. Tak właśnie było. Dobra. No i cóż, tam coś ciągle umierają jacyś, nie wiem. W ogóle ich nie znam. A to ten. To ten. Aha. Mogę mu tylko odebrać księstwo, bo tutaj będą się buntowali. Więc mu nic nie odbiorę. Tak jak zresztą się domyślacie, co ja mogę się... Waiting for answer? Przecież dałem mu, że nie. Dobra. Okej. Oni walczą z Francuzyszami. Francuzysz. Nie, nie chcę. Poitou. Nie, nie wiem, jak to się czyta. Nie będę udawał, bo nie wiem. Walczą z Francuzami. Ile mają wojska? Na razie jesteśmy pierwsi. Wow. Nie, my nie będziemy atakować. Ciągle się boję zaatakować Francuzów. Gains. Craven.
Nie mówcie, że mi zyskałem. A nie, bo mam Brave. Jest, dobrze, że nie zyskałem. Czekajcie, czek. Czemu ten stamtąd wszędzie pobrał? To jest jego? Kiedy to jest jego? Co to ma być? Revoke. Emirat. Ej, ty chłopie, Emirat Walencji oddawaj. Nie ma takiego. Emirat Walencji. Emiratu Walencji się zachciało. Cóż to ma być? Diligent, diligent. Dobrze, udało się, będzie pracowity. Okej, I humbly accept it. Coś tutaj się jakieś... Gdzie to jest? Koruna. Nie wiem gdzie, szczerze. Gdzie? A tam. Jakiś Jazid. Nie wiem, co to jest. Dobra, no dobra. Odebrałem mu. I teraz nadam temu... Nie, Sułtanat Andaluzji, nie. Emirat Walencji. Okej, takie troszeczkę podzielę ich. O to mi chodziło tylko, żeby ten nie miał tak nagle tak, nie wiem co. Wszystko ma i żeby tak nie było. No, tylko o to mi chodziło. No. Dobra, idziemy dalej. Patrzymy teraz tutaj zrobione i teraz idźmy w tej... No, tutaj zrobione, dziwo. Teraz idziemy tak. Tutaj zrobione, tutaj zrobione, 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 nie zrobione. 900, dobrze. To będziemy płacili 900. 900, czekamy. 900, 900. Tak, dobra. No to poczekamy. Dzisiaj widzę nudny odcinek, ale no cóż poradzimy. Cóż poradzimy? Nic nie poradzimy, bo nic nie możemy poradzić na to. Musimy czekać. Czekać na dogodną sytuację, żeby pozajmować, czy cokolwiek innego zrobić. A po drugie, gdzie nam się spieszy do wojen? I tak jeszcze będziemy tyle wojowali, że to po prostu nam wyjdzie bokiem. Dosłownie, bokiem. Naprawdę, bokiem. Tego spokojnie. Najważniejsze właśnie jest dla mnie w tym momencie umocnić moje państwo. W sensie, widzę, że coraz więcej ich ma takie problemy. Umocnić moje Abadi. Gdzie jest Abadi? Nie, to nie tak szukam. W sensie umocnić, czyli spowodować, aby Spowodować, aby... Jakby to powiedzieć? Jakby to powiedzieć? Czekaj, co ja w ogóle <laughs> chciałem powiedzieć? Tak. Spowodować, aby moje państwo się rozwinęło poprzez, o właśnie, poprzez wybudowanie większej ilości miast. Tak, większej ilości miast. Jak na razie idzie mi dobrze, nie powiem, nie powiem, idzie mi dobrze. Co to znowu? Abidi to był ten. Okej, i teraz ten jeszcze. Nie ma takiego, musicie zmniejszyć sobie to, albo się, żeby się żegnamy. Nie będziemy już razem tym pracować. Bo mnie denerwujecie. Z tym swoim... Odbierzemy mu. Okej. Zgodzi się? Czy się nie zgodzi? Zgodził się. No to teraz jeszcze odbierzemy mu. A nie, no to już się mogą zdenerwować. Ten też ma 41, lol. Po co mi tyle? A dobra, będzie się cieszył kalif. Kalif Husam. Husam! Husam, nie Husam, byleby Husam? Nie. Dobra. No dam. Czemu taki duży niby to jest? Aha, bo tamci nie mają tam, dobra. I co teraz ci będą myśleć, tak? Nie, okej. Okej. Mogę mu odebrać ten emirat i od... O, has heard of my giving sada. O, dziękuję. Blessingi swoje przesłał. Okej, zgodził się, ale teraz pytanie. On kontroluje większość ziem. Dobra, transfer. Temu przetransferujemy wasala. Tego, nie. Nie, nie, gdzie on jest? Tego? To powinno być chyba tak. Tak, tego przetransferujemy. No i cóż ty. Najgorsze jest to, że on po 8 posiada te 3 ziemie. Więc muszę mu zwrócić emirat. Dobra, ale przynajmniej tego pozbyłem się i ziemie wróciły do normy. Nie mam nic sobie do zarzucenia. Nie. Nie mam nic sobie do zarzucenia. Dobra, sprawdzimy teraz, jak wygląda tutaj sytuacja w moich synach. Dokładnie w moim tym i jego dziecku. Jeszcze nie. Bo chcę ja je oczywiście uczyć. Tak. Ja chcę je uczyć. I to jest normalne chyba, ale mogę się mylić. Dobra, któż tutaj chce wyjść za mąż? Nikt dobry. Masakra, po prostu masakra. Nikt fajny nie chce wyjść za mąż, jakieś same frajery.
Dobra, wychodź za tego, to jest jakiś z mojego kraju. Ale wychodź za niego. Dobrze. Jak wygląda sytuacja religijna? Religia troszeczkę niestety się rozwija. Fa, fa. Co znowu kogoś? Of Utrera. Utrera. Gdzie jest Utrera? To nie jest Utrera. Gdzie jest Utrera? Szukać. La Mancha. To jest coś małego. To jest coś bardzo małego. No nie wiem. Jakbym... Który to jest? A to jakiś z mojej tej. To mogę mu rewołkować. Bye bye. Ten najbardziej mnie popiera. Grenada mnie najbardziej popiera. Wszystko co robię, masz moję pomoc. Okej, zabraliśmy mu. Teraz możemy mu tą ziemię nadać. Okej. W tym czasie w Grenadzie wbudowali i mogę mu oddać tego człowieka, którego Huelma, ale to brzmi Huelma jest, proszę bardzo. Cóż on chce? Emirat of Marrakesz. Nie, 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 nie tędy droga. Nie tak będzie wyglądała nasza współpraca. To ty mi oddasz ziemię, nie ja tobie, Emirat. Tak, już wiemy. Ten ma jeszcze w granicach normy. A mi rośnie. O! Jakiś dwóch się pojawiło. Imprison! Yeah. Wiem, że zachowuję się teraz trochę pewnie dziwnie, ale imprison! O, uciekł. O, szkoda. Ale przynajmniej nie dekadencji mi nie zwiększa. Bo dekadencja to mnie denerwuje. No ale dobra, dzisiaj troszeczkę spokojniejszy odcinek. Bardziej organizacyjny w naszym państwie. Zorganizowaliśmy sobie wszystko po prostu na cacy. I dlatego wam w tym momencie podziękuję za oglądanie. Tak, podziękuję wam za oglądanie tego odcinka. No i cóż, liczę, że jeszcze kolejne odcinki będziecie oglądali i że będziecie mnie subskrybowali. Tak, coraz bliżej 100 subskrypcji, a to jest ho, ho, ho. Także dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w następnym odcineczku.